Patrzyliśmy, jak się otwiera hotel Victoria.
No były dwa hotele
Że to był pierwszy hotel wtedy światowej rangi.
przed forum.
Tak. I myśmy wtedy, ja namówiłem Jacka i poszliśmy do dyrektora hotelu i zaproponowaliśmy mu normalny deal. Że my chcemy u pana zrobić koncert promocyjny, że my ściągniemy do tego hotelu wszystkich najważniejszych ludzi w kraju, od kultury, od mediów i tak dalej, a w zamian za to pan dodaje nam hotele, daje nam salę do dyspozycji, robi pan nam bankiet dla wszystkich naszych gości. I na tamte czasy to w ogóle nikt takiego czegoś by nawet by nie pomyślał, że to jest możliwe do zrobienia, już nie mówiąc, żeby to kosztowało kupę kasy, tak?
Nie no, bo teraz takie zabiegi marketingowe to jest absolutnie normalne.
A myśmy takim jednym ruchem jeszcze namówiliśmy dyrektora, że powstanie utwór, który my normalnie wypuścimy na antenę pod tytułem Hotel Victoria. I myśmy też tego nie przewidzieli, że ten hotel, tak, myśmy też nie przewidzieli, że ten numer zdobędzie.
No Victoria Hotel, hotel moich snów. Tutaj jak w telewizorze, takie słowa były.